Cześć, Tomek z tej strony, od Kelnera do Milionera kropka p l. Witam Was serdecznie i w dzisiejszym odcinku przedstawię Wam najważniejszą zasadę inwestowania, którą sprzedaje się na najdroższych szkoleniach za kilka tysięcy złotych. Będzie troszeczkę mowy właśnie o tych drogich szkoleniach, będzie przedstawiona oczywiście ta najważniejsza zasada. Porozmawiamy sobie o inwestowaniu. Pokażę Wam też, jak osoby, które mają często dużo pieniędzy, nie potrafią stosować tej zasady i inwestować. Będzie o moich aktywach, w które ja inwestuję, stosując tą zasadę. Będzie o taktyce inwestowania oraz na końcu podpowiem Wam, co zrobić, jeżeli nie macie kapitału, żeby inwestować. Także zaczynamy, będzie ciekawie, bardzo dużo fajnych informacji. Po pierwsze, byłem ostatnio na bardzo drogim szkoleniu, kilka tysięcy złotych, szkolenie z inwestowania i może nie będę mówił, u kogo było to szkolenie, żeby nie było. Było warto zdecydowanie, tak, bo czasami potrzebujemy nie tylko wiedzy odnośnie na przykład inwestowania, ale potrzebujemy czasami uczestniczyć w jakimś szkoleniu, w grupie, tak żeby tą wiedzę jednak przyswoić w sposób taki, który do naszej głowy wejdzie, tak? Jeżeli jesteśmy cały dzień na jakimś szkoleniu, przerobimy może kurs online i tak dalej, to jest to zupełnie inaczej niż dostaniemy po prostu esencję wiedzy, bo wtedy jej nie docenimy lub nie wdrożymy jej w życie, nie będzie tych przekonań, nie będzie kontaktu z innymi, także nie mówię, że nie warto, wręcz przeciwnie, warto korzystać z drogich bądź tanich szkoleń, ale ja Wam dzisiaj przedstawię tą wiedzę, którą możecie dostać za ogromne pieniądze. Nie jest to wiedza tajemna, ale jest to według mnie podstawowa zasada właśnie inwestowania, którą trzeba stosować i którą ciężko się stosuje, pomimo tego, że często mamy ogromne pieniądze, mamy może duże firmy i wiele osób, zanim przejdę do tej zasady, to jeszcze właśnie pokażę Wam przykłady osób, które nawet były na tym szkoleniu, które mają na przykład kilkudziesięciu pracowników. Tak, była osoba, która ma chyba sześćdziesiąt pracowników, ogromną firmę, były osoby, które prowadzą swoje działalności, mają dużo oszczędności, a pomimo tego te osoby nie potrafiły tej zasady zastosować. I to jest właśnie największy błąd często osób bogatych i nieważne, czy macie dużą firmę, czy po prostu zarabiacie jakieś małe pieniądze, ta zasada się zawsze sprawdzi, ale chcę Wam pokazać, że nawet właśnie osoby bogate, dobrze zarabiające nie potrafią często tej zasady wdrożyć w życie. Dopiero potrzebują przełamać się, czy na szkoleniu, czy po prostu w kontakcie z innymi osobami, żeby tą zasadę stosować. Ok, przejdźmy od razu do sedna, czyli jaka jest ta zasada. Chodzi o to, żebyś jak najwięcej wyciągał kapitału ze swojej firmy, czy to pracy na etacie. Wyciągasz ten kapitał i jak najwięcej go inwestujesz w aktywa, które trzymają wartość w czasie i przy okazji przynoszą jakiś zwrot z inwestycji. Tyle. To jest cała zasada, która się wydaje głupia, ale której większość osób nie stosuje, bo jeżeli zarabiasz na etacie, jakąś tam przyzwoitą stawkę, nawet może nieprzyzwoitą, to często jest tak, że większość ludzi wszystko wydaje, tak? Jeżeli mówimy o osobach pracujących powiedzmy na standardowym etacie, wszystko wydają, jadą na wakacje, jest jakieś auto w kredycie, są y, przyjemności, restauracje i życie wygląda na całkiem, całkiem fajne, tak? Poziom jest fajny, ale nie starcza na inwestycje. I tutaj te osoby popełniają duży błąd, ponieważ nie wyciągają żadnych pieniędzy ze swojego życia, czy to jest etat, czy firma, i nie inwestują, tak? Wydają, przejadają wszystko. Ale to jest też ciekawostka, że często osoby, to byłem świadkiem właśnie na tym szkoleniu, które była osoba, która miała na przykład sześćdziesięciu pracowników, ogromna firma, duże pieniądze i ta osoba, podobnie jak osoby na etacie, również nie wyciągała żadnych pieniędzy ze swojej firmy, tak? Zarabiała ta osoba miliony, ale ona wszystko inwestowała w firmę, tak? Przepalała ten budżet. Tak samo osoba na etacie, tak samo często osoby z dużymi firmami, one tej zasady nie stosują, tak? Nie wyciągają pieniędzy ze swojej firmy, tak? A trzeba wyciągnąć ile się da, tak żeby oczywiście zarabiać, żeby firma czy etat funkcjonowały i życie, ale trzeba jak najwięcej wyciągać i inwestować w aktywa, które trzymają wartość, bo problem jest taki, szczególnie w przypadku jakiejś swojej działalności, bo na etacie to różnie bywa, pracować jak chcecie można do końca życia, chociaż ja nie jestem fanem pracowania, szczególnie na etacie do końca życia, to firma nie trwa wiecznie, tak? Można prosperować świetnie przez rok, przez pięć, przez dziesięć, piętnaście lat, ale często jest tak, że działalność gospodarcza się kończy. Podobnie może być z etatem, że macie jakiś pik swojej kariery, tak zarabiacie świetnie, ale to nie jest tak, że za dziesięć lat nie zachorujecie, nie zwolnią z was tej pracy i co wtedy, tak? I okaże się, że mieliście świetne pięć, dziesięć, piętnaście, dwadzieścia lat życia i nie wyciągnęliście żadnego kapitału ze swojej firmy czy pracy na etacie. A o to właśnie chodzi, powtórzę jeszcze raz w tej zasadzie, że trzeba jak najwięcej pieniędzy wyciągać ze swojego źródła przychodów, firma czy etat, i inwestować w aktywa, które trzymają wartość i które przy okazji dają jakiś nawet niewielki zwrot z inwestycji, ponieważ nie mówimy tutaj o spekulacji, tak? Nie chodzi o to, że masz zainwestować pięć tysięcy w bitcoina i za rok będzie to dwieście tysięcy, tak? Nie. Chodzi o to, żeby zarobić te sto tysięcy, dwieście, trzysta i żeby stopniowo przez lata inwestować nadwyżki kapitału w coś, co trzyma wartość, tak? Czy to będą, może, o, zaraz może powiem, co to będzie, w co ja inwestuję i w co można, ale chodzi o to, żeby ten kapitał wyciągać, nie przejadać i tu się kłania oszczędzanie pieniędzy, tu się kłania nieprzejadanie większości kapitału, czyli życie troszeczkę poniżej swoich możliwości, tak żeby ten kapitał był, bo zarówno jak zarabiacie trzy tysiące albo trzydzieści, tak samo łatwo jest wszystko przejeść, tak? I widzę właśnie po osobach, które zarabiają więcej, że to nie jest tak, że jak nagle zaczniesz zarabiać z trzech tysięcy osiem czy dwanaście, to wtedy wydatki rosną, wtedy się pojawia nowe auto, fajne wakacje, tak? Trzeba się pokazać.
I wtedy się okazuje, że tak naprawdę oszczędzasz prawie nic. Nie wpadajcie w tą pułapkę, bo ta pułapka nie pozwala w ogóle inwestować. Ok, weźmy sobie przykłady aktywów, w które ja inwestuję i nie jest to żadna tajemnica. Ja inwestuję w dwie rzeczy. Inwestuję w kryptowaluty oraz w mieszkania, w nieruchomości. Jeżeli chodzi o nieruchomości, jest to temat, który wymaga troszeczkę więcej kapitału. O kapitale powiemy może zaraz, jeżeli go nie macie, co zrobić, ale jest to temat nudny, bardzo wymagający jednak większej ilości kapitału. Nieważne, czy chcecie kupić nieruchomość za kredyt, czy może za gotówkę, tak wtedy jeszcze więcej kapitału trzeba posiadać, ale ja po prostu wziąłem pierwsze mieszkanie w kredyt, spłaciłem go, wziąłem drugie mieszkanie w kredycie, mam dwa, dwie nieruchomości, jedna będzie na wynajem, drugiej będę mieszkać. W ten oto sposób mam kapitał zabezpieczony, mam dochód pasywny i jest to bardzo proste, bardzo nudne, wymagające często wielu lat pracy i nie ma w tym nic seksownego, nie potrzeba tutaj żadnej wiedzy teoretycznej, nie potrzebujecie szkoleń darmowych czy płatnych, żeby kupić mieszkanie, tak, wystarczy iść do dewelopera, czy iść do kogoś, kto sprzedaje mieszkanie, powiedzieć, że kupujecie, idziecie do notariusza, podpisujecie, słuchacie przez godzinę głupot i podpisujecie umowę notarialną, macie swoje mieszkanie. Tak, tu nie potrzeba żadnych szkoleń, tutaj potrzeba przełamania swojej psychiki, żeby zainwestować w coś i żeby odkładać kapitał, żeby długofalowo nie przejadać tego kapitału, potrzeba właśnie przekonań, tak, których często nawet osoby bardzo bogate nie mają. Drugą sprawą, jeżeli chodzi o aktywa, w które ja inwestuję, tu akurat wkład jest mniejszy i od razu mówię, nie jestem doradcą inwestycyjnym, wszelkiego rodzaju decyzje podejmujecie sami, warto o tym pamiętać. Ja inwestuję też w kryptowaluty, inwestuję głównie w bitcoina oraz ether i jest to jakby dywersyfikacja mojego inwestowania, ponieważ nieruchomości są bardzo bezpieczne, tak? I jeżeli chodzi jeszcze może o nieruchomości, to mówi się, że nieruchomości były drogie, że mogą teraz ceny spaść, bo wiadomo, jest zapaść na rynku. Przypominam, że i ja i myślę, że większość osób, które świadomie inwestuje w nieruchomości, nie chce ich sprzedawać. Tak, jeżeli chodzi o kupno nieruchomości, to założenie jest takie, że kupuję mieszkanie jedno, dziesięć, dwadzieścia, nieważne, ale nigdy go nie sprzedaję, mieszkanie zostawiam moim dzieciom, a ono trzyma wartość, z czasem oczywiście rośnie na wartości, chroni przed inflacją i daje mi co miesiąc jaką, jakiś dochód pasywny, który mogę sobie już przejeść na głupoty, tak? O to w tym chodzi, a nie o sprzedaż, o zarobienie czy na stracie na mieszkaniu. Wracając do kryptowalut. Jeżeli chodzi o kryptowaluty, mamy coś takiego jak cykle kilkuletnie. Najprostszą taktyką jest kupowanie sobie regularnie po uśrednionej cenie. Ja to robię i teraz mamy akurat okres, kiedy te kryptowaluty są gdzieś powiedzmy w okolicach dołka, plus minus oczywiście, ale jeżeli teraz przez powiedzmy rok sobie będę kupować i to robię cały czas od dawna, kryptowaluty w postaci bitcoina, ethera, to jest duża szansa, że za kilka lat te kryptowaluty wzrosną dziesięć razy, może więcej, może trochę mniej, ale odkładając tutaj kapitał rzędu sto, dwieście, trzysta tysięcy złotych w moim wypadku, jest to mniejsza część mo-, Mojej, mojego portfolio, tak, bo w nieruchomościach mam ponad już milion złotych, to w tym wypadku nie ryzykuję dużo, a mogę sobie zrobić na przykład ze stu tysięcy dwieście, trzysta, czterysta tysięcy, tak? I o to tutaj chodzi. Nie jest to ani seksowne, ani jakoś specjalnie ciekawe inwestować codziennie na przykład w kryptowaluty po pięćdziesiąt złotych. To jest nudne, ale ja to robię, tak? Po prostu robię to, odkładam pieniądze, tak samo z nieruchomościami. Nie ma nic ciekawego w wybieraniu wanny, jeżeli chodzi o inwestowanie w nieruchomości, doborze płytek, w siedzeniu u notariusza, tak, w odkładaniu kapitału, o czym zaraz. Jest to po prostu nuda, ale jeżeli połączycie to z przyzwoitym zarabianiem, nawet z jakimś dobrym etatem, z własną firmą i tak dalej, to w przeciągu pięciu, dziesięciu, piętnastu lat jesteście w stanie sobie odłożyć duży kapitał, tak, jakieś inwestycje zrobić, mieć z tego zwroty i na przykład po dziesięciu, piętnastu latach nie pracować, bądź pracować z przekonaniem, że nie musicie. I o to tutaj chodzi, czyli przypominam jeszcze raz, wyciągacie jak najwięcej kapitału z tego, co robicie, inwestujecie w aktywa, które trzymają wartość i które dają przy okazji jakiś dochód z tej inwestycji. Oczywiście najlepiej je podzielić na jakieś bezpieczne aktywa. One powinny być podstawą, czyli na przykład właśnie mieszkania. Może to będzie złoto, żeby się choćby uchronić przed inflacją, z tym, że złoto nie da Wam żadnego dochodu pasywnego, ale do tego dorzuciłbym może coś troszeczkę bardziej ryzykownego, jak właśnie kryptowaluty, szczególnie że w kryptowaluty można inwestować małymi kwotami, uczyć się tego. To jest bardzo fajne, bo inwestując w krypto można na przykład zainwestować jakąś małą kwotę, strzelam pięćset złotych, sto, tysiąc, zobaczyć, jak to portfolio rośnie, spada, troszeczkę się postresować, nauczyć się tego przez kilka lat inwestowania i wtedy będziecie naprawdę mieli taką praktykę inwestowania, jeżeli chodzi o kryptowaluty. Jeżeli ktoś nie wie, jak zacząć, ja też mam kilka filmów na ten temat, zapraszam serdecznie, ale polecałbym sobie właśnie regularnie inwestować małe kwoty, zobaczyć, jak to jest, przejść przez tą praktykę, postarać się troszeczkę kapitału wyciągać i może to będzie fajna lekcja bez żadnego większego ryzyka. I ostatnie, co zrobić, jeżeli nie macie kapitału na inwestowanie? No, zarabiać więcej, tak? To jest film o inwestowaniu, może nie o zarabianiu. O zarabianiu jest dużo filmów na moim kanale, tak? No niestety, jeżeli chcecie zarabiać więcej, no to skądś te przychody się muszą brać? Skąd się biorą przychody? Jeżeli macie umiejętności, tak? Potraficie coś robić, macie dobry etat, to też się wiąże z jakimiś dobrymi umiejętnościami, wtedy będziecie zarabiać, tak? Jeżeli chcecie zarabiać jeszcze więcej, załóżcie swoją firmę. Jeżeli nie wiecie, jaką firmę, trzeba się edukować, tak? Trzeba przeczytać parę dobrych książek, zmienić przekonania, iść na szkolenie, może do dobrej szkoły. Niestety, jeżeli mówimy o zarabianiu, to ono wynika z dawania wartości do społeczeństwa, tak?
Może być to naprawianie zamków, może być to czyszczenie, sprzątanie mieszkań, może być to firma w internecie, może być to firma na Amazonie, ale niestety zarobki biorą się z pracy, z dawania wartości i tego się nie da przeskoczyć. Ale jeżeli chodzi o inwestowanie, to nawet z dobrej pracy na etacie, z prostej firmy naprawdę można wyciągać regularnie kapitał, inwestować go może w krypto, może w mieszkania, może w cokolwiek innego. Tak, to nie o to chodzi, ale można tak robić. Oczywiście im więcej zarobicie, tym więcej będziecie mogli odłożyć i bardziej zakcelerować te inwestycje i może odejście na emeryturę, ale w każdej sytuacji, nieważne czy zarabiacie mało czy dużo, można ten kapitał wyciągać, inwestować. Szczególnie jak zarabiacie mało, powinniście wyciągać nawet małe kwoty, uczyć się tego, bo z czasem jak się doszkolicie, yy, zwiększycie swoje umiejętności, będziecie zarabiać lepiej, wtedy będzie dla Was prościej, tak? Bo będziecie mieli już te schematy działania. Także mam nadzieję, że Was troszeczkę zainspirowałem. Jeżeli potrzebujecie więcej wiedzy, jak zarabiać, zapraszam do darmowego kursu Amazona i biznesu online oraz do kursu kryptowalut i bitcoina, gdzie pokazuję podstawy inwestowania w kryptowaluty. Dzięki za oglądanie, do zobaczenia wkrótce, na razie, cześć.